trzysta pięćdziesiąt siedem lat temu Michał Stefan Radziejowski, prymas Polski i brat cioteczny Jana trzeciego Sobieskiego, obchodził osiemnastkę. A trzysta pięćdziesiąt siedem lat przed osiemnastką prymasa Władysław Łokietek zajął Gdańsk. Co zdarzy się za kolejne trzysta pięćdziesiąt siedem lat? Prawdopodobnie Polacy będą świętować czterysetlecie urodzin Adama Małysza i być może rok dwa tysiące trzysta siedemdziesiąty siódmy zostanie ogłoszony rokiem małyszowskim. Tak jak rok dwa tysiące dwudziesty jest rokiem urodzonego czterysta lat temu Stanisława Żółkiewskiego. Żeby mieć swój rok, trzeba mieć okrągłe urodziny. Na przykład setne, taka jest tradycja. Dlatego mamy w tym roku również rok tyrmandowski i papieski, a pan Adam Małysz musi jeszcze zaczekać trzysta pięćdziesiąt siedem albo przynajmniej pięćdziesiąt siedem lat. Pani Katarzyna Skrzynecka już tylko pięćdziesiąt. pięćdziesiąt lat to też ładna rocznica i w przypadku, gdy tyle upływa od śmierci, to też można zostać patronem roku. Roman Ingarden na przykład odszedł od nas pięćdziesiąt lat temu i mamy rok ingardenowski właśnie dziś. Ciekawe, czy siedemdziesiąt pięć lat od urodzin kwalifikuje się już do objęcia patronatu. Jeśli tak, to niebawem możemy mieć rok osbornowski, bo dziś Ozzy Osbourne zasiada do siedemdziesiątych drugich urodzin, a więc ma o trzy lata za mało, by nam patronować. Podobnego pecha ma popularyzator majsterkowania Adam Słodowy, bo dziś mija równo dziewięćdziesiąt siedem lat od jego urodzin, czyli też o trzy za mało, by ogłosić rok słodowowski. Ale póki co ogłoszono trzeciego grudnia Dniem Majsterkowicza. Prawdę mówiąc, majsterkowanie zmieniło się od czasów pana Słodowego, bo dziś już raczej nie robimy bezpiecznej strzelby z deski, trzech gumek i szprychy od roweru, ale chętnie majsterkujemy na przykład przy komputerach albo telefonach. dwadzieścia osiem lat temu, właśnie trzeciego grudnia, zmajstrowaliśmy pierwszego w historii es em es-a. I w takich sytuacjach zawsze pojawia się pytanie, co napisano w tym czymś, co było pierwsze? W pierwszej książce, w pierwszym liście. Na przykład w pierwszym polskim zdaniu zapisano: daj, ać ja pobruszę, a ty pożywaj. A w pierwszej encyklice wydanej równo dwieście osiemdziesiąt lat temu napisano skoro tylko. Tak brzmiały pierwsze słowa i zarazem tytuł pierwszej w historii encykliki. Nie chciałbym wywoływać wojen religijnych, ale trochę lepszy wydaje mi się tytuł pierwszego żydowskiego pisma na ziemiach polskich, które ukazało się też trzeciego grudnia, osiemdziesiąt trzy lata po Skoro tylko, a tytuł owego pisma brzmiał Dostrzegacz Nadwiślański. Jak zatem brzmiał pierwszy es em es? To pytanie elektryzuje nas wszystkich, bo codziennie wysyłamy miliony, jeśli nie biliony es em esów. Choć tak naprawdę wysyłamy ich coraz mniej, bo Od pewnego czasu wolimy raczej różne komunikatory internetowe i dla najmłodszego pokolenia S M S staje się powoli takim samym przeżytkiem jak krosno Adama Słodowego ze sklejki i recepturek do tkania kolorowych szalików na święta. A zatem pierwsza wiadomość, którą trzeciego grudnia dziewięćdziesiątego drugiego niejaki Neil Papworth wysłał jeszcze bardziej niejakiemu Richardowi Jarvisowi, brzmiała Merry Christmas.